Jakub Raszowski, z zawodu informatyk, z zamiłowania żeglarz. Żegluję odkąd pamiętam, pierwsze rejsy jakieś tam po, po zalewach w Poraju, w Przeczycach, w województwie śląskim, później Mazury, pierwsze rejsy na Mazurach. Zawsze było mało, zawsze było krótko, zawsze było widać brzeg, więc w okresie studiów dosyć późno, pierwsze rejsy morskie, no i jakby całe życie już później gdzieś to żeglarstwo się przejawiało. Oczywiście zawsze był problem z czasem, ale coraz, coraz więcej tego czasu się udało organizować i jakby jak pojawiła się wizja regat przez Atlantyk, to było spełnienie marzeń o, o takich z dzieciństwa, o, o wielkiej wyprawie. Jest konkretny termin, także nie ma wy, jakichś wymówek, że odkładamy na później, że coś jest ważniejsze. Jest termin jedenastego, jedenastego listopada startujemy z, z Portugalii na Kanary, dziesiątego grudnia z Kanarów na Martynikę, także witaj przygodo. Doświadczenia nie miałem zupełnie żadnego. Szkutniczego absolutnie, nawet mi się nie udało nigdy w życiu modelu żaglowca skleić z, z plastiku czy z papieru. Decyzja była taka, że tak naprawdę poza moją żoną chyba nikt w to nie wierzył, że w ogóle coś, coś takiego z moich rąk wyjdzie. Natomiast profesjonalny szkutnik, <laughs> w nawiasie, mój kolega Piotrek Czarniecki, który ma flagowy model setki, powiedział jedno hasło: nie święci garnki lepią, tak? I mówię, dobra, wezmę dokumentację, kupię listewki za parę złotych, jeżeli coś wyjdzie, to będę budował dalej, jeżeli nie, to będę miał opał do kominka. Wyszedł szkielet, całkiem nieźle, sklejka na poszycie została zakupiona, wyszło poszycie, później już było z górki, tak? Laminowanie, farby, to były większe koszty, ale, ale było widać już bryłę, było widać kadłub. Budowałem ją samej czystej budowy, odliczając wszystkie przerwy, jakieś tam inne rzeczy, jeżdżenia za, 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 za zakupami. To było ponad w okolicach trzystu godzin, trzystu dwudziestu. Dodaję jeszcze jakieś pięćdziesiąt godzin na wykończenie wnętrza. Natomiast y, to wszystko było pierwszy raz. Pierwszy raz trzeba było znaleźć sklep z żywicą, pierwszy raz sklep z mikrobalonami, pierwszy raz kupić farby i tak dalej, więc pewnie sporo przepłaciłem, ale no to jest frycowe, za które, za które się pewnie odbije przy kolejnej budowie. No i wiele osób, wiele osób robiło wielkie oczy. Znajomi, którzy przyjeżdżali, nie wierzyli. Dopóki ich nie wpuszczałem do środka, nie pokazywałem zdjęć z budowy, nie wierzyli. Każdy był pewien, że kupiłem kadłub gotowy i kogo pomalowałem. Po prostu, tak jak mówię, no, moja żona, może parę jakichś tam osób, które, które tak podchodziły, okej, no może coś z tego wyjdzie, to jeszcze tak, ale reszta, reszta po prostu była mocno zaskoczona. Sam jestem zaskoczony i do, do dzisiaj jak na niej pływam, to, to widzę każdy element tej łódki i, i mi się to przypomina, bo tak bym cały czas chyba nie uwierzył, że to zrobiłem.
Natomiast jeżeli chodzi właśnie o to, co daje taka budowa, no to pełne bezpieczeństwo. Ja, jakby każde puknięcie na Bałtyku, stuknięcie gdzieś tam i tak dalej, pierwsze wrażenia, pierwszy rejs, czy to się nie rozpadnie, czy wszystko jest mocne. Mówię, nie, no dobra, tu dałem więcej żywicy, tu były mocne wkręty, tu jest grube łączenie, więc no takie zaufanie to budzi wtedy. Każdy etap był prosty po tym, jak go wykonałem tak naprawdę. Jak przyszła dokumentacja i zacząłem ją przeglądać, to za, zastanawiałem się, czy nie zadzwonić do, do konstruktora, gdzie jest reszta dokumentów, bo chyba brakuje połowy rysunków, bo tak naprawdę widzę jakieś linie teoretyczne, widzę jakieś kształty, no ale, ale gdzie jest opis, jak to zrobić, tak? <laughs> Natomiast Janusz Maderski, Szymon Kuczyński to byli nasi prekursorzy, którzy mają tak świetne blogi ze zdjęciami z, z budowy, że, że tak naprawdę większość szczegółów można było zobaczyć na zdjęciach, które oni umieszczali w internecie. I same wręgi były, nie powiem banalne, ale dosyć proste. To jest, robimy w dwa D na podłodze, sklejamy to razem. Później ustawienie tego w trójwymiarze na helingu też jeszcze nie było trudne. Połączenie już z dłużnikami, czyli listwami, które idą wzdłuż burt, na których później osadzamy sklejkę, no to wymagało paru umiejętności. No ale to pytałem, gdzie mogłem, czytałem, co mogłem w internecie, oglądałem zdjęcia i tak naprawdę siedziałem tutaj na placu <laughs> z tymi listewkami, dzieciaki no jeszcze nie biegały, ale siedziały w wózku, tu dopingowały i, i powoli to szło, powoli szło. Za każdym razem każdy wręg był już lepiej położony, już było coś lepiej zrobione. I jak faktycznie, jak już powstał cały szkielet, jeszcze bez poszycia, to, to stwierdziłem tak, to już, już nie ma odwrotu, już dalej to pójdzie, to już chyba najtrudniejsza rzecz za mną. Z klejką to, to było czasochłonne, nawet nie tak bardzo. Z klejką poszło dosyć szybko, yy, później wyrównanie tego wszystkiego, no, laminowanie, szpachlowanie, malowanie, to były rzeczy, które zajęły sporo czasu. No i, i wykończenie, jak z wykończeniem domu. Wszystkie szpargały, pierdółki, do tej pory jeszcze tu jakiś bloczek by się przydał, tu dodatkowa linka, tu jakiś kontrafał jeszcze założyć. Żagiel przeszywałem teraz w żaglowni tutaj w Warszawie, żeby miał dodatkowe bloczki, żeby można było refować z kokpitu, właśnie liny do kokpitu sprowadzam, płetwy stabilizujące się kleją jeszcze w tym momencie, też będzie trochę cieplej, to je oblaminuję, płetwy stabilizujące na rufie, żeby przy pełnych kursach łódka nie, nie chodziła na boki. Co jeszcze zostało? No i wybudowa wnętrza, ale to już jest taka jakby przyjemność z samego końca. Nie wiem, cały czas to odkładam, myślę, że najwyżej popłynę znowu z pustym wnętrzem, ale myślę, że, że przed, przed listopadem już to wnętrze będzie gotowe. Założeniem y, tych regat było to, że każdy musi zbudować samodzielnie łódkę, żeby w niej popłynąć. To był jedyny warunek do spełnienia. I obowiązkiem jakby było prowadzenie bloga, fotorelacji tak zwanej, najlepiej w formie bloga, żeby można było jakby udowodnić, że, że tą pracę się dokonało samemu. Więc y, opisuję to, co zrobiłem.
Całą budowę opisywałem, teraz właściwie tylko jakieś relacje krótkie z, z rejsów. Czy mam fanów? Kilka, kilkanaście osób napisało bardzo przychylne komentarze, tak? Przy pierwszym starcie na regat Poloneza parę łódek podpłynęło, powiedziało, że super, obserwują bloga, trzymają kciuki i tak dalej, więc nie jestem tego świadomy, ale wydaje mi się, że, że parę osób, paręnaście jest, jest, jest tym zainteresowanych. Dlaczego Mona? Mona po pierwsze żona, Monika, po drugie, tak jak pisałem na blogu, Monos, czyli sama etymologia tego imienia, czyli samotnie, samotnica. Tym bardziej, że jakoś nigdy nie mam przekonania, większość łódek chyba ma męskie imiona, jakoś ja zawsze ją wolę o niej myśleć jako o łódce, jako o kobiecie, lepiej się z tym czuję. Stąd, stąd Mona, tak. Żona mnie wspiera od samego początku, ale jest to dla, dla niej dosyć chyba trudny temat. Mamy dwójkę małych dzieci, ale fajnie do tego podchodzi, że nie na wypadek, który się zdarzył w zeszłym roku, zginął nasz kolega na, na takiej samej łódce. No, wielka tragedia. Większość żon kolegów setkowiczów automatycznie im się włączyło ostrzeżenie, że gdzie Atlantyk, gdzie taka wyprawa i tak dalej. Moja żona stwierdziła, to w przyszłym roku popływaj trochę więcej, żebyś poznał dobrze jacht, żebyś się przygotował, żeby to było nie tak na szybko, tylko żebyś zrobił kilka rejsów, żeby, żeby jeszcze wszystko dopracować, żeby, żebym się tak, aż tak bardzo nie martwiła. Aczkolwiek za każdym razem, kiedy wracamy do tego, że żona zostanie sama z całym domem na głowie, z dzieciakami i nie będziemy mieli przez ponad miesiąc kontaktu, no to nie jest ciekawy temat. Nie jestem jakąś osobą, że tak powiem, bardzo popularną w środowisku żeglarskim. Moje doświadczenia się zamykają w jednym rejsie w Chorwacji, takim dłuższym raczej, takim rekreacyjnym, no i w wielu rejsach po Bałtyku, ale to było, nie wiem, osiem dziewięć takich rejsów. Ale większość z nich była małą własną łódką, więc jakby i w, raczej w składzie maks dwuosobowym, więc takie doświadczenia mi chyba najwięcej dały. Tak naprawdę chyba dwa czy trzy razy tylko pływałem w takim dużym rejsie, większym jachtem, to znaczy dwanaście czternaście metrów, a przez dwa lata mieliśmy swoją łódkę sześciometrową, którą sprowadziłem ze Szwecji do Polski. Później pływałem trochę Nefrytem, trochę Albinwigenem, takimi łódkami właśnie sześć, sześć i pół metra do siedmiu. Więc w składzie właśnie z moim kolegą, z którym w czerwcu wybieramy się na dwuosobowe regaty właśnie na Bałtyku. Te doświadczenia najwięcej dały. Tak naprawdę w rejsach załogowych powiedzmy, że przy cięższych warunkach dostawałem jakieś choroby morskie, źle się czułem i tak dalej. Gdy pływam sam, sam jestem sobie kapitanem, sterem, żeglarzem, okrętem, jak się to mówi, nie odczuwam żadnych dolegliwości. Nic, za dużo się dzieje, za dużo jest uwagi na, na pływaniu, jakby zupełnie inne pływanie. Zapraszam na targi, na targi Boatex dwunastego czternastego lutego. Będzie można zobaczyć łódkę zrobioną przez amatora, będzie można porozmawiać, podpytać. Mamy trzy dni, jestem gadułą, więc można jak najbardziej pytać, rozmawiać, podejmować współpracę, kibicować i tak dalej. Krytyka również mile widziana.